Witajcie, z tej strony Klaudia i dzisiaj chcę Wam pokazać album ślubny wykonany z kolekcji First Edition. Okładkę pozostawiłam bardzo prostą. W centralnym jej punkcie jest tekturka młodej pary z dwoma warstwami glossy accent. Naokoło z kolei jest rameczka wykonana z tektury, a więc daje to efekt lekkiego odstawania od całej kompozycji okładki. Jest to duży i bardzo rozbudowany album. Pozostaje on zamknięty dzięki czterem magnesom, a na klapeczce umieściłam zawieszkę serduszko z kokardką. Dzięki temu rozwiązaniu tutaj znalazło się też miejsce na karteczkę, jest ona bardzo prosta, a w środku pomieści życzenia i prezent dla młodej pary. Na przedniej okładce znajdują się dwie kieszenie z matami na łącznie cztery zdjęcia dziesięć na piętnaście. Luźne flapeczki należą też do okładki i mieszczą bardzo duże zdjęcia. Moim zamysłem było, aby tutaj można było sobie przykleić zdjęcia grupowe, szczególnie na tej drugiej flapeczce, która jest po prawej stronie. Tutaj mieszczą się oczywiście zdjęcia dziesięć na piętnaście dwa, no a tutaj właśnie dwa zdjęcia grupowe. Pierwszą stronę przytrzymuje rameczka na magnes. Ona mieści w sobie zdjęcie trzynaście na osiemnaście, a z kolei w środku strony znajduje się miejsce na cztery zdjęcia dziesięć na piętnaście. W każdej stronie znajdują się maty na zdjęcia. Są one takie same, natomiast różnią się papierami, które z kolei pasują grafikami do konkretnych stron. Strony, które teraz widzicie, wiedziałam, jak będą wyglądały jeszcze zanim zaczęłam robić album. Mają one za zadanie pomieścić zdjęcia z sesji przedślubnej, czyli z momentu, kiedy małżonkowie przyszli, ubierali się do ślubu. Garnitur, który widzicie, jest pomysłem podpatrzonym z kartek, no i przystosowanym przeze mnie na potrzeby albumu. Pomieści dwa zdjęcia dziesięć na piętnaście. Z drugiej strony natomiast jest sukienka, która też pomieści dwa zdjęcia dziesięć na piętnaście. Obie strony otwierają się i są tutaj miejsca na zdjęcia piętnaście na dwadzieścia jeden oraz dziesięć na piętnaście. Jak widać, są one prawie lustrzane, ale nie do końca.
Oczywiście lewa strona jest przeznaczona na zdjęcia pana młodego, a prawa panny młodej. Głównym punktem następnej strony jest pionowy wodospad. Za nim z kolei znajduje się kieszeń z matą na zdjęcia dziesięć na piętnaście. Pomieści on ich aż osiem. Grafika na tym wodospadzie jest pocięta tak, żeby widać było jej kontynuację. Ta strona pomieści aż szesnaście zdjęć. Po otwarciu możemy przykleić je na maty z lewej strony i z prawej strony w specjalnie przeznaczone na to miejsca. Po środku znajdują się dwie luźne flapeczki na łącznie cztery zdjęcia dziesięć na piętnaście. Bardzo lubię je umieszczać, dlatego że album, kiedy pracuje, kiedy się go zamyka, to ma tendencję do tego, żeby czasem się haczyć. Tutaj nie ma tego problemu dzięki temu. No a dodatkowo jest to też miejsce na, na zdjęcia. Białe ornamenty na brązowym papierze są wypukłe, co jest dużym plusem tej kolekcji. W kieszeniach znajdują się dwie maty na łącznie cztery zdjęcia. Te kieszenie można też otworzyć. No i po prawej stronie mamy belly bandy oraz z lewej miejsca na zdjęcia. Tutaj się dość sporo dzieje. Na środku jest rameczka z okienkiem. Z lewej strony dwie maty na cztery zdjęcia. A tutaj wpadłam na pomysł odwróconego wodospadu. Na górze też jest miejsce na zdjęcie dziesięć na piętnaście. Z kolei sam wodospad ma miejsce na zdjęcia u dołu. U góry nie przewidywałam, ale myślę, że można spokojnie albo coś napisać, albo też przykleić zdjęcie. Kolejna strona mieści w sobie małą niespodziankę, którą zaraz zobaczycie. W rameczce można umieścić dwa zdjęcia i będą one widoczne z dwóch stron.
Tutaj mamy wspomnianą niespodziankę. Jest to mechanizm pop-upowy, który widziałam już w albumach innych skraperek, natomiast nauczyłam się go wykonywać z genialnego kanału pewnego pana, który zajmuje się właśnie pop-upami. Podlinkuję Wam go w opisie. Widoczne tutaj papiery mają perłowy efekt i pięknie błyszczą się w świetle. Ta mata jest matą dwustronną na dwa duże zdjęcia. Zdjęcie umieszczone w tym miejscu stanie się centralnym punktem tej strony. Bardzo lubię mechanizm, który tutaj umieściłam, dlatego że mieści on aż cztery zdjęcia normalnej wielkości, a dodatkowo zabiera mało miejsca. Luźna kieszonka między stronami zawiera dwie książeczki. Tutaj dzieje się coś zabawnego, dlatego że postanowiłam troszeczkę się pobawić i jest tutaj rameczka na dwa zdjęcia trzynaście na osiemnaście, z tym, że jedno jest ukryte za drugim. Po przesunięciu tego serduszka na dole otwiera się strona, a z tyłu jest również miejsce na trzy zdjęcia, z tego jedno duże zdjęcie piętnaście na dwadzieścia jeden oraz dwa standardowe. Nie mogłam się powstrzymać, żeby nie zrobić jeszcze jednej ukrytej flapeczki. Jest ona tuż za belly bandem, z prawej strony, tam gdzie wstążeczka. W środku natomiast miejsce na trzy zdjęcia oraz pojemna kieszeń. Druga wewnętrzna okładka zawiera nawiązanie do pierwszej, a więc kieszeń na matę na dwa zdjęcia. Jest tutaj też koperta, w której umieściłam ściągawkę dla Państwa młodych. Dzięki niej będą oni wiedzieli, ile wywołać zdjęć poziomych i pionowych oraz w jakich formatach. Cały album pomieści aż sto dwadzieścia dziewięć zdjęć.
Koperta jest harmonijkowa, ale w taki dość niestandardowy sposób. Pierwszy raz widziałam coś takiego u Kathy Orty w którejś z jej prac. Podlinkuję Wam jej kanał oczywiście. No i dotarliśmy do końca. Mam nadzieję, że Wam się podoba. No i że Was trochę zainspirowałam. Jeżeli tak, zostawcie komentarz. No i do zobaczenia niedługo.